Czasami życie musi nas całkowicie złamać, żebyśmy mogli odkryć, kim naprawdę jesteśmy. To historia Izabeli Nowickiej, kobiety, która miała wszystko i straciła wszystko, by znaleźć to, czego nigdy nie wiedziała, że szuka. W luksusowym apartamencie na warszawskich Powązkach, gdzie pojedyncza zasłona kosztowała więcej niż roczne zarobki przeciętnego Polaka, Izabela Nowicka patrzyła na swoje odbicie w lustrze. Dwadzieścia osiem lat, idealna sylwetka, włosy ułożone przez najlepszego fryzjera w stolicy. Na pierwszy rzut oka życie jak z bajki, ale gdybyście mogli zajrzeć w jej oczy tamtego grudniowego wieczoru, zobaczylibyście coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Pustkę. Głęboką, bolesną pustkę kogoś, kto przez całe życie był tylko córką, narzeczoną, dziedziczką, ale nigdy sobą. Tamtej nocy na gali charytatywnej w hotelu Bristol Izabela przypadkowo znalazła się w gabinecie ojca. Na biurku leżały dokumenty, które zmieniły jej świat. Damian Kowalski, jej narzeczony, mężczyzna, za którego miała wyjść za miesiąc, systematycznie kradł pieniądze z fundacji charytatywnej. Pieniądze przeznaczone dla chorych dzieci trafiały na jego prywatne konta. Wyobraźcie sobie ten moment. Człowiek, któremu ufacie, którego kochacie, okazuje się kimś zupełnie innym. Ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że gdy go skonfrontowała, on się nawet nie zaprzeczył. Izuniu, powiedział spokojnie, jakby rozmawiał o pogodzie, ty nic nie rozumiesz z biznesu. Tak funkcjonuje świat. Pieniądze muszą pracować. Ale to są pieniądze dla dzieci z rakiem, wykrzyknęła. I dzięki moim inwestycjom będzie ich więcej, odpowiedział z tym samym lodowatym spokojem. Tej nocy Izabela nie mogła zasnąć. Leżała w swojej jedwabnej pościeli, w pokoju większym niż całe mieszkanie większości ludzi i po raz pierwszy w życiu czuła się uboga. Uboga duchem, uboga w prawdę, uboga w sens. O trzeciej nad ranem podjęła decyzję, która zmieniła wszystko. Spakowała zdjęcia dokumentów do telefonu i wsiadła w swojego białego Mercedesa. Postanowiła jechać do Gdańska, do swojej znajomej dziennikarki. Może razem wymyślą, jak ujawnić prawdę, nie niszcząc przy tym całej rodziny. Ale czasami los ma inne plany. Szosa do Gdańska przez Mazury tej nocy była jak z horroru. Śnieg padał tak gęsto, że reflektory ledwo przebijały białą ścianę. Izabela jechała, rozmyślając o tym, co odkryła, gdy nagle w lusterku zauważyła reflektory. Ktoś jechał za nią. Bardzo blisko, zbyt blisko.
To przypadek, myślała. Nikt nie może wiedzieć, że wiem. Ale gdy przyspieszyła, tamten samochód też przyspieszył. Gdy zwolniła, on zwolnił. Serce zaczęło jej bić jak oszalałe. Na zakręcie pod Mrągowem wszystko wydarzyło się w kilka sekund. Czarna terenówka wyprzedziła ją i stanęła w poprzek drogi. Izabela gwałtownie skręciła, ale na oblodzonej nawierzchni straciła panowanie nad kierownicą. Auto uderzyło w drzewo z taką siłą, że rozpadło się jak zabawka. Ostatnie, co pamiętała, to dźwięk łamanego metalu i myśl: oni mnie znaleźli. W tym samym czasie Mateusz Kowalczyk wracał z miasta po lekarstwach dla chorej kozy. Czterdziestoletni były nauczyciel biologii, który po śmierci żony Anna dwa lata wcześniej został pszczelarzem. Mieszkał sam w niewielkim domu odziedziczonym po dziadkach. Ludzie w wiosce szanowali go za wiedzę i złote ręce, ale wszyscy wiedzieli, że od śmierci żony żył jak w hibernacji. Gdy zobaczył dym nad lasem, nie wahał się ani sekundy. Znalazł ją nieprzytomną w zmiażdżonym aucie, zakrwawioną, ale żywą. Wezwał karetkę, ale śnieg był tak gęsty, że ambulans nie mógł dojechać. Zabrał ją do siebie, opatrzył rany, jak uczył go kurs pierwszej pomocy i przez trzy dni czuwał przy jej łóżku, nie wiedząc, czy się obudzi. Gdy Izabela otworzyła oczy, pierwszą rzeczą, którą poczuła, był zapach. Nie szpitalnej sterylności, nie drogich perfum z jej świata. Pachniało drewnem, miodem i czymś ciepłym, co kojarzyło się z dzieciństwem, którego nigdy nie miała. Leżała w małym pokoju o drewnianych ścianach. Przez okno widziała zaśnieżone pole i coś, co wyglądało jak małe domki. Próbowała wstać, ale głowa zawirowała jej jak karuzela. Ostrożnie, usłyszała ciepły, spokojny głos. Do pokoju wszedł mężczyzna około czterdziestki w wełnianym swetrze z rękami pełnymi drobnych blizn. Miał oczy koloru miodu i sposób patrzenia, jakby widział więcej niż większość ludzi. Gotowa była pokazać. Gdzie... gdzie ja jestem? Wyszeptała. U mnie. Nazywam się Mateusz Kowalczyk. Znalazłem cię w rozbitym samochodzie trzy dni temu. Trzy dni? Próbowała sobie przypomnieć, co się stało, ale w głowie miała pustkę. Wiedziała, jak mówić, jak chodzić, jak oddychać, ale nie pamiętała swojego nazwiska, swojego domu, swojego życia. Mateusz widział jej przerażenie.
Doktor z tysiąc dziewięćset cztery Mrągowa mówi, że to wstrząśnienie mózgu. Pamięć może wracać powoli. Nie martw się, jesteś bezpieczna. Pierwsze dni były jak życie w obcym filmie. Mateusz traktował ją z cierpliwością świętego. Nie naciskał z pytaniami, nie próbował jej wypytywać. Po prostu był. Izabela, którą Mateusz zaczął nazywać Leną, bo kojarzyła mu się ze swoją zmarłą siostrą, z każdym dniem odkrywała rzeczy, które zaszokowały ją bardziej niż utrata pamięci. Po pierwsze, jej ręce nie umiały robić niczego praktycznego. Nie potrafiła pokroić chleba, nie wiedziała, jak zaparzyć prawdziwą herbatę, panikę łapała na widok mycia naczyń, a jednocześnie machinalnie oceniała każdy przedmiot w domu pod kątem wartości, jakby miała wbudowany kalkulator. Skąd wiesz, ile może kosztować ten stary zegar? Zapytał ją Mateusz, gdy powiedziała, że te antyki mogą być warte małą fortunę. Nie umiała odpowiedzieć. Po prostu wiedziała. Po drugie, był świat pszczół. Mateusz miał czterdzieści uli za domem i traktował każdy jak żywy organizm. Pierwszego dnia, gdy zaprowadził ją do pasieki, Izabela cofnęła się w panice. One żądlą. Tylko gdy się boją, odpowiedział spokojnie. Pszczoły czują strach. Jeśli jesteś spokojna, one są spokojne. Jeśli się boisz, one się bronią. Obserwowała, jak zakłada specjalny kombinezon i spokojnie otwiera pierwszą ramkę. Tysiące pszczół brzęczało wokół niego, ale żadna go nie ukąsiła. One mnie znają, powiedział, jakby czytał w jej myślach. Wiem, czego potrzebują. Nie biorę więcej, niż mogą dać. Szanuję ich pracę. To było coś zupełnie nowego. W świecie, z którego pochodziła, choć go nie pamiętała, wszystko było transakcją. Coś za coś. Tutaj Mateusz dawał pszczołom opiekę, a one dawały mu miód. Ale to nie było wykorzystywanie, to była współpraca. Tygodnie mijały jak sen. Izabela powoli zaczynała pomagać Mateuszowi. Najpierw nieporadnie, potem z coraz większą pewnością. Nauczyła się nakarmić kurczaki, zaparzyć prawdziwą herbatę z ziół, rozpalić w piecu. Jej ręce, które nigdy nie znały fizycznej pracy, powoli stwardniały, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Ale to, co działo się w jej sercu, było jeszcze bardziej rewolucyjne. Po raz pierwszy w życiu nikt od niej niczego nie oczekiwał. Nie musiała być córką magnata, no idealną narzeczoną, twarzą firmy. Mogła po prostu być. Mateusz opowiadał jej o pszczołach podczas długich zimowych wieczorów.
O tym, jak każda ma swoją rolę, jak pracują razem dla dobra całej społeczności, jak potrafią poświęcić życie dla ochrony ula. Ludzie myślą, że pszczoły są głupie, mówił, patrząc w ogień w kominku, ale one rozumieją coś, czego my nie potrafimy, że prawdziwa siła to nie dominacja, ale współpraca. Izabela słuchała tych opowieści z rosnącym fascynacją. Ten człowiek, który żył w domu wartym może dziesięć procent jej dawnej torebki, mówił o rzeczach, o których nikt w jej świecie nawet nie myślał. A co z ambicją? Zapytała pewnego wieczoru. Bez ambicji nie ma rozwoju, nie ma postępu. Mateusz uśmiechnął się smutno. Ambicja to jak dym z pasieki. W małych ilościach uspokaja pszczoły, w dużych je dusi. Opowiedział jej wtedy swoją historię. Jak był nauczycielem biologii w liceum w Warszawie, jak miał ambicje, plany, marzenia o karierze naukowej, jak poznał Annę na konferencji ekologicznej i jak razem planowali zmienić świat. Anna zmarła w wypadku samochodowym w drodze do szpitala, gdzie pracowała jako pielęgniarka. Tamtej nocy wracała z dyżuru, który przedłużyła, bo w szpitalu brakowało rąk do pracy. Zasnęła za kierownicą z przemęczenia. Po jej śmierci zrozumiałem, że wszystkie moje ambicje, wszystkie plany nie są warte nawet jednej chwili z nią, powiedział cicho. Przyjechałem tutaj do domu dziadka, żeby zacząć od nowa. Pszczoły nauczyły mnie, że życie to nie o tym, żeby być najlepszym, to o tym, żeby być przydatnym. Tej nocy Izabela leżała w swoim małym łóżku i płakała. Nie wiedziała, dlaczego. Płakała za tym mężczyzną, który stracił miłość życia. Płakała za sobą, za życiem, którego nie pamiętała, ale które czuła, że było puste. I płakała z wdzięczności za to, że los pozwolił jej trafić właśnie tutaj, do tego człowieka, który uczył ją, czym jest prawdziwa wartość. Wszystko zmieniło się w marcu, gdy śnieg zaczął topnieć i do wsi dotarła pierwsza dostawa gazet od tygodni. Mateusz przyniósł ze sklepu chleb i jakiś lokalny tygodnik. Izabela, która nauczyła się już czytać przy śniadaniu, otworzyła gazetę niewinnie i zamarła. Na trzeciej stronie była jej twarz, młodsza, bardziej wymalowana, w drogiej sukni. Nad zdjęciem tytuł Zaginiona dziedziczka. Gdzie jest Izabela Nowicka? Nagle wszystko wróciło, jak tsunami. Gala, dokumenty, Damian, ucieczka, wypadek, wszystko. Ale najgorsze było nieodzyskanie pamięci. Najgorsze było zrozumienie, że Mateusz wiedział.
Wiedziałeś, wyszeptała, kiedy wszedł do kuchni i zobaczył gazetę w jej dłoniach. Wiedziałeś, kim jestem. Mateusz usiadł naprzeciwko niej ciężko, jak człowiek, który przez tygodnie szykował się na ten moment. Rozpoznałem cię po trzech dniach, powiedział cicho. Sprawdziłem w internecie, dowiedziałem się o twoim narzeczonym, o firmie twojego ojca, o tym, że może to nie był przypadek. I nie powiedziałeś mi? W jej głosie było więcej bólu niż gniewu. Chciałem. Każdego dnia chciałem, ale widziałem, jak się zmieniasz. Po raz pierwszy od lat wyglądałaś na szczęśliwą. Bałem się, że jak się dowiesz, wrócisz do tamtego świata i znowu będziesz nieszczęśliwa. Izabela patrzyła na tego człowieka, który przez miesiące dawał jej coś, czego nigdy wcześniej nie zaznała. Bezwarunkową akceptację. I nagle zrozumiała coś przerażającego. Zakochała się. Nie w jego wyglądzie, nie w jego majątku, nie w tym, co mógł jej dać. Zakochała się w tym, kim pozwalał jej być, ale miała też obowiązek. Te dzieci w szpitalach, które nie dostawały pieniędzy, bo Damian je kradł. Ci ludzie, których oszukiwano. Nie mogła żyć w sielance, wiedząc, że jej milczenie pozwala na cierpienie innych. Decyzja o powrocie do Warszawy była najtrudniejszą w jej życiu, ale Izabela wiedziała, że nie może uciekać w nieskończoność. Mateusz nie próbował jej zatrzymać. Jeśli nie wrócisz, powiedział, pakując jej rzeczy, zawsze będziesz się zastanawiać, kim mogłabyś być, gdybyś znalazła odwagę. Dał jej słoik miodu na drogę, żebyś pamiętała, że prawdziwa słodycz rodzi się z ciężkiej pracy, powiedział, a w jego oczach było tyle smutku, że Izabela musiała odwrócić wzrok, żeby nie zostać. Dom rodzinny przywitał ją jak mauzoleum. Wszystko wyglądało tak samo, ale dla niej było zupełnie inne. Złote ramy obrazów, które kiedyś podziwiała, teraz wydawały się wulgarne. Kryształowe żyrandole, które świeciły jak gwiazdy, teraz oślepiały bez sensu. Damian grał spektakl zdesperowanego narzeczonego. Kochanie, tak się martwiłem, gdzie byłaś? Pamiętasz coś z wypadku? Izabela patrzyła na tego mężczyznę, za którego miała wyjść, i widziała go po raz pierwszy. Zimne oczy, sztuczny uśmiech, ręce, które nigdy nie stworzyły niczego wartościowego. Pamiętam wszystko, powiedziała spokojnie. To, co działo się przez następny miesiąc, było jak szachy grane o życie. Damian próbował sprawdzić, czy Izabela naprawdę pamięta. Wysyłał ludzi, żeby ją śledzili. Próbował dostać się do jej telefonu.
Ale nie spodziewał się jednego. Izabela nie była już tą samą osobą, która uciekła tamtej zimowej nocy. Miesiące z Mateuszem nauczyły ją cierpliwości, planowania, myślenia w długiej perspektywie. Pracowała z prawnikiem i dziennikarzami, żeby przygotować kompletną dokumentację. Nie chodziło już tylko o Damiana. Odkryła całą sieć powiązań, firmy, które istniały tylko na papierze, fundacje, które były przykrywkami dla prania pieniędzy. Jej ojciec, gdy się dowiedział o jej działaniach, próbował ją przekupić, zastraszyć, w końcu błagać. Izuniu, zniszczysz całą rodzinę, zniszczysz firmę, którą budowałem przez całe życie. Tato, powiedziała, patrząc mu prosto w oczy, ta firma była budowana na cierpieniu innych. Może czas ją zburzyć i zbudować coś lepszego. A potem, w najważniejszym momencie, zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. W dniu planowanego ślubu, gdy kościół Świętego Krzyża był pełen śmietanki towarzyskiej, gdy kamery telewizyjne czekały na bajkowe ujęcia, Izabela wstała w środku ceremonii. Przepraszam, powiedziała, a jej głos niósł się po całym kościele. Ale nie mogę wyjść za tego człowieka. I wtedy opowiedziała wszystko. O skradzionych pieniądzach, o chorych dzieciach, o wypadku, który nie był wypadkiem. Przy stojącym ołtarzu, przed całą Warszawą, zdjęła maskę z całego systemu. Konsekwencje były natychmiastowe. Damian został aresztowany jeszcze w kościele. Ojciec Izabeli, żeby ratować firmę, publicznie się od niej odciął. W ciągu jednego dnia straciła dom, pieniądze, nazwisko, społeczną pozycję. Ale wiecie co? Po raz pierwszy w życiu czuła się naprawdę bogata. Pakowała swoje rzeczy w tej samej sypialni, w której spędziła dzieciństwo, gdy zadzwonił telefon. Mateusz. Widziałem w wiadomościach, powiedział cicho. Jak się czujesz? Jakbym pierwszy raz oddychała pełną piersią, odpowiedziała szczerze. To dobrze. A co teraz? Izabela spojrzała na swoje odbicie w lustrze. Ta sama twarz, ale zupełnie inne oczy. Oczy kogoś, kto wie, kim jest. Teraz jadę do domu, powiedziała. Na targach w Kazimierzu Dolnym, między straganami z regionalnymi produktami, stoi niewielkie stoisko z napisem Pasieka Mazury, miód z serca. Za ladą stoi kobieta w prostym lnianym fartuchu z włosami związanymi w zwykły kucyk. Gdyby nie jej sposób mówienia i błysk inteligencji w oczach, nikt by nie pomyślał, że to była kiedyś najsłynniejsza dziedziczka w Polsce. Izabela, bo wróciła do swojego prawdziwego imienia, sprzedaje miód razem z Mateuszem. Ale to nie jest ich jedyna działalność.
Założyli fundację, która uczy młodych ludzi w trudnej sytuacji życiowej podstaw pszczelarstwa i przedsiębiorczości. Każdy absolwent ich programu dostaje startowy ul i wsparcie na pierwszych latach działalności. Pszczoły uczą czegoś ważnego, mówi Izabela dzieciom, które przychodzą na warsztaty, że prawdziwa siła leży we współpracy, nie w dominacji, że można brać od świata tylko tyle, ile się mu daje i że najsłodszy miód powstaje z najcięższej pracy. Czasami wieczorami, gdy siedzą razem na werandzie swojego małego domu, słuchając brzęczenia pszczół wracających do uli, Mateusz pyta ją, czy nie żałuje. Czego miałabym żałować? Odpowiada, patrząc na zachodzące słońce nad mazurskimi polami. Straciłam pozłotkę, a znalazłam złoto. Historia Izabeli to nie bajka o bogactwie, które stało się ubóstwem. To opowieść o tym, że prawdziwe bogactwo nie leży w tym, co mamy, ale w tym, kim jesteśmy. W świecie, gdzie sukces mierzy się liczbami na koncie bankowym, Izabela odkryła prawdę, o której większość z nas zapomina, że największym luksusem jest możliwość bycia sobą, że prawdziwa miłość to nie ktoś, kto daje ci wszystko, ale ktoś, kto pozwala ci być wszystkim, kim możesz być. Pszczoły, które stały się metaforą jej nowego życia, nauczyły ją czegoś, czego nie mogły nauczyć najdroższe szkoły. Że społeczność to nie konkurencja, ale współpraca. Że prawdziwa produktywność nie polega na braniu, ale na dawaniu. I że czasami trzeba stracić wszystko, żeby zrozumieć, co naprawdę ma wartość. Dziś, gdy patrzymy na świat pełen podziałów, gdzie bogaci stają się bogatsi, a biedni biedniejsi, historia Izabeli przypomina nam o czymś fundamentalnym, że każdy z nas ma wybór. Możemy być częścią problemu albo częścią rozwiązania. Możemy żyć jak pasożyty wysysające z innych to, czego potrzebujemy, albo jak pszczoły, tworząc coś słodkiego i wartościowego dla całej społeczności. Wybór należy do nas, każdego dnia, w każdej decyzji. Czasami trzeba stracić wszystko, żeby znaleźć siebie. Czasami trzeba zapomnieć, kim byliśmy, żeby odkryć, kim możemy się stać. I czasami najsłodszy miód rodzi się z największego bólu. To była historia Izabeli i Mateusza. Historia o tym, że prawdziwe bogactwo nie ma nic wspólnego z pieniędzmi, że miłość to nie uczucie, ale wybór i że każdy z nas, bez względu na przeszłość, może zacząć nowe życie. Każdego dnia, każdej chwili. Wystarczy odwaga, żeby zacząć.